Krakowie nawet menu prezydenta opłacane z naszych pieniędzy pozostaje informacją typu tajne przez poufne. Na ostatniej sesji Rady Miasta radni P O i Lewicy odrzucili nasz projekt uchwały o lepszym dostępie do informacji dla mieszkańców. Ale zacznijmy od początku. Władze Krakowa często odmawiają podawania ważnych informacji, łamiąc przy tym prawo. Oto kilka przykładów. Badania gleby po kombinacie? Radny Łukasz Maślona od trzech lat próbuje je zdobyć. Nawet po wygranej w Naczelnym Sądzie Administracyjnym miasto dalej milczy. Koszt strony internetowej M P E C? Wygraliśmy w sądzie, ale miejskie przedsiębiorstwo dalej unika odpowiedzi. Menu prezydenta i jego zastępców. Dostaliśmy informację, że to rzekomo autorskie dania szefów kuchni, więc są objęte tajemnicą. Obietnice wyborcze Miszalskiego? Jan Hoffman, przewodniczący Rady i Zarządu Dzielnicy Pierwszej Stare Miasto, spytał Aleksandra Miszalskiego o realizację jego obietnic wyborczych. Radny dostał odpowiedź, że podobno to prywatna sprawa kandydata, bo Miszalski składał obietnicę jako osoba fizyczna, a nie jako prezydent, zatem informacji nadal brak. Właśnie dlatego złożyliśmy jako Klub Kraków dla Mieszkańców projekt uchwały, żeby władze miasta zaprzestały takich praktyk. Ale przyjęcie tej uchwały przerosło radnych z P O i Lewicy. Widocznie uznali, że takie informacje jak stan zanieczyszczeń gleby w Nowej Hucie czy koszt nowej strony internetowej M P E C powinny być dalej nielegalnie ukrywane przed opinią publiczną.